Jedzie nami N57 z trzema szkłami. Dobra. Fajnie, jedziemy dalej.
Pociąg osobowy z Kalwarii do Bielska Białej wjedzie na tor pierwszy, pociąg do Bielska odjedzie z toru pierwszego.
Dobra. 1, 2, 8, 1. Jedziemy. Witam Was serdecznie na przygodowy z kanału. Zawsze i wszędzie koleją. Jedziemy N57 z Belkiem 1281. Dzisiaj parę spraw technicznych. Wiadomo, wchodzimy w nowy rok już.
Następna stacja
Mieliśmy troszeczkę wstępu w tamtym tygodniu na filmie. Dziś troszeczkę inaczej. Jak już mówiłem, trudy nie tylko nagrywania, nie tylko odpisywania widzom, nie tylko cała filozofia komentarzy, bycia pochłania tyle czasu, a przecież my pracujemy.
I jeszcze rodzina. Rodzina nie wie, że ja nagrywam też, oczywiście prócz żony i prosiła też, żebym wiele rzeczy nie mówił, dlatego mówiłem, że muszę troszeczkę przygrać, że tak powiem, pewną filozofią. Nie chcę was zanudzać, ale mam ciężką sytuację. Nieprzespane noce, nie, że odpisuję, dlatego, że teraz rozumiem Urbex History, dlatego mam koszulkę i niespodziankę, jak i również rządem przygód z Urbexu, gdzie naprawdę mają dość, chociaż oni są w innej sytuacji. My musimy troszeczkę, to nie jest walka, ale my musimy jednak troszeczkę zadbać o widza. Przepraszam, także to jest to. Tak co, jedziemy, cieszmy się jazdą. Widoków nie będzie z okna, bo wiadomo, jedziemy dzień po 6 do Bielska Białej z Krakowa Płaszowa. Szkoda, że nie z Krakowa Głównego walczymy o to. No i co? Nie lubię się prosić o coś, dlatego nigdy nie proszę i nigdy nie byłem, chociaż czasami to do TVP pasuje, bo nieprzespane noce, osoba, którą się opiekuje, ma bardzo mocne ataki, coś jak zespół Lorenza, więc chciałem zamknąć kanał <clears throat> i muszę wam powiedzieć pod wieloma względami, też również bardzo dużo spam wchodzi, co jest dziwne, bo ludzi, których po prostu nie ogarniam, wszystko jest ok, a ludzi, których naprawdę szanuję i oglądam, no jednak jest problem. Także to jest jedna sprawa. Drugą sprawa, którą chciałem się z wami podzielić, to na razie może zacznijmy. Urbex History, książka i trzech ludzi eksploracji różnym kątem. Dzisiaj może mieliby ciężej się poczuć, wiecie, że od lat zajmuję się urbexem, jak również szkolennictwem starszych, jego struktura. Wchodzimy tam, gdzie nie wolno. Książkę mam, tutaj jest razem z nami. Książka jest w bardzo prosty sposób napisana, czyli trafia i do dziecka, i do starszego eksploratora. Jest bardzo kolorowa. Praktycznie każdy z nich opisuje pewną miarę historii. Nie chcę tu dużo pokazywać, bo też chłopaki pewnie też. Także jest prosta, jest napisana pewną ekspresją, jest napisana w gatunku, że tak powiem, Troszeczkę być może filozoficznie, ale i monumentalnej ekspresji. Przeczytam może początek. Dobrego złe początki. Dawno, dawno temu w odległej warszawskiej dzielnicy było sobie pewne specyficzne technikum. A nie, czekaj, to nie ta książka. Na pewno spotkaliście z opinią, że nie ma przypadków, a wszystko, co się dzieje, jest elementem magicznego scenariusza zwanego losem. No i tutaj chłopaki opisują, jak się spotkali. Ale co mnie dziwi, przeczytam ostatnie zdanie. Witam Państwa na pokładzie samolotu lecącego do Japonii. Za około 11 godzin lądujemy na lotnisku w jednym z miast. Jest to lot bezpośredni, przewidujący turbulencję nad Uralem. Proszę rozsiąść się wygodnie i rozkoszować pięknem i widokami. Odwrotu już nie było. Z kamienną miną i palcami zaciśniętymi na oparciu podczas odkrywania kół od pasa startowego mogłem myśleć tylko o jednym. Raz po raz powtarzałem w głowie jego zdanie. Do zobaczenia w następnej wyprawie. I tak też się kończy część Chodzimy tam, gdzie nie wolno i mam nadzieję, że będzie druga część. To tyle. Wylewski Urbex Historii, którą bardzo lubię, polecam. Zresztą nie muszę polecać, bo są tak znani, że 800 tysięcy mają widzów, bo ja mówię, że nie mówię nigdy subskrybentów, bo wydaje mi się, że to jest troszeczkę... My jesteśmy żywymi ludźmi, także którzy my też jesteśmy widzami przecież. Także myślałem właśnie o zamknięciu kanału też z przyczyn naprawdę technicznych. Trzecia rzecz to jest wspieramy się, tworzymy rodzinę, bo jak jeden pasji się kłóci, jak już to mówiłem, to hejter trzeci korzysta. Co jeszcze można było dać? Dzisiaj krótki przelot, bo dzisiaj mam pewny też wykład. Dzisiaj nie jestem tak przygotowany jak mam, więc sesja będzie troszeczkę improwizowana, że tak powiem. No i co, zawsze i wszędzie koleją. Zobaczymy pewnie jakiś elf, zobaczymy Pendolino, może Świnoujście, PLK, jakąś siódemkę niebieską. No i co, jedziemy dalej i na Nie będę mówił, bo nie wiem, kiedy ten film puszczę, bo wiecie, że mam 5 miesięcy do przodu filmów, bo w mojej sytuacji rodzinnej i tych tragediach, które gdzieś w moim życiu są, no jednak nie jestem w stanie ogarnąć, muszę na urlopie i na pewnych wolnych, powiedzmy tak, troszeczkę teraz ponagrywać, także materiału na 5 miesięcy jest do przodu. Chciałbym to rozszerzyć o filozofię leśną, o troszeczkę tutaj o taką
Kobiety tam.
filozofię też stricte eksploracji, może troszeczkę z lasu, poezji, recenzji też również książek, no zobaczymy, jak to będzie na razie, ale siłą rzeczy to kolejnictwo na pierwszym miejscu.
No tak, to jak piątą. I ledwie to zyskał. A ksiądz mówiła, 10. godzina, a
Reklamujemy kolej i też muszę powiedzieć jedną rzecz, która często chłopaków jest.
wiesz, no, szybki jak wiatr.
Jest to ciężki temat i często też go poruszam.
Leciał, zwolnił jak
No jest to ciężki temat. Jakie jest najważniejsze prawo w Polsce? Konstytucja, prawda?
było.
Tak, pewne struktury państwowe, nie wiem czy dobrze, nie mnie to oceniać, ja się nie mieszam do polityki. Pewne struktury państwowe tak się bały komunizmu mocno, że dały nam całkowitą wolność. Po prostu, no po prostu to było, po prostu tak się mocno bało, że dało nam wolność. Ustawa z roku 90 chyba czwartego czy 5 dawała nam wolność.
Ona się a dziewczyna tam chciała się z nim.
Przyszły zmiany, znaczy tak, wolno wam, bo pytaliście, wolno wam nagrywać.
Ona
Konstytucja nam to gwarantuje i ustawy, które były po później. Można nam wszystko. Nawet można pijanego za przeproszeniem, i bo możemy uratować życie, to nagramy, nic nie będzie. Tylko weszła ustawa RODO.
pod koniec
Tylko ludzie też to wykorzystują, bo RODO to jest, musiałbym dokładnie spytać swojego prawnika, ale RODO to jest, że nie możesz danych czyichś publicznie egzystować. Nie wiem, jak to nazwać. Czyli na przykład ja nie mogę powiedzieć, Józek Fryderyk pracuje tu i tu, robi to i to i tak dalej, i tak dalej. Są dane osobowe, które po prostu można, ale w nagrywaniu jest inaczej. Dam przykład. Robimy reportaż z Adamem Małyszem. Na przykład już podałem imię i tak dalej, ale robimy reportaż, jest TVP. Kulawy Zdzisek idzie nam pijany chodnikiem.
W TVP robimy reportaż. Kulawy Józef nam idzie chodnikiem za nami. I w tym momencie co on skarży TVP, że w dzienniku szedł pijany, tyle. Nie. Siłą sugestii, że tak powiem, ja jak miałem sytuacje sporne, obracałem kamerę, nagrywałem siebie. Wolno mi nagrywać siebie. Wolno mi pokazywać składy. Ustawa mnie chroni. Nic się nie dzieje. Mogę coś zamazać, mogę coś włączyć, mogę coś wyciąć. Oczywiście jak ktoś mnie poprosi. Nie podajemy nikomu danych, nie podajemy żadnych elementów. Można wszystko robić. Ustawy nas chronią. Nie ma nic takiego, nic wam nie można. Nie wolno nagrywać, zejść na przykład z nasypu. Wolno. Nie wolno nawet wejść na tory. My często gdzieś się zdarzyło, że chcieliśmy Gagarina na przykład uchwycić, ubieraliśmy. Nie wolno. Nie wolno wejść wam na tory. Nie wolno gdzieś stare składy, musicie mieć pozwolenie PKP. Nie wolno tego robić. Ale składy jak najbardziej. Dziwię się, bo ludzie nagrywają na przykład składy z Eszelona. To się dziwię, bo to jest inna sytuacja. To już jest element wojskowy. Natomiast pociąg w czasie pokoju nie jest. Pociąg jest... My reklamujemy kolej. Niektórzy idą do pracy, odklepują tam ile mają do odklepania godzin, powiedzmy 8 i idą. Rzadko kiedy, i tutaj się powołam na jednego człowieka, który jest maszynistą, jest to człowiek Ryszard Maj. On pomimo to, że idzie do domu, on reklamuje kolej, on jakby żyje tą pracą. Czyli nie odklepujemy, tylko my jesteśmy też pasażerami, czyli tak jakby kupujemy bilety, jeździmy na wernisaże, tak dalej, nakręcamy to. Czyli my jesteśmy reklamą dla nich. Też dużo właśnie owacji tutaj miałem z ludźmi, którzy pracują w tych strukturach, że też dziękowali mi za pewne, powiedzmy, materiały i tak dalej. Dokument EN57 jest najdłużej na całym świecie produkowany. Najdłużej. To coś znaczy. Dlatego też nie wiadomo, ile się pojeździ. Jesteśmy zależni od unijnego prawa. Unijne prawo może być takie, że mamy EN57, potem już może nie jeździć, także nie wiem ile tabor, 25 lat niby się mówiło o prawo unijne, ale nie jestem w temacie. Jeszcze go nie Dobra. Trochę skrętanie, sobie EN57 kolejne. Nie wiem, jaki będzie jechał, bo zawsze sobie tą gratkę zachowuję dla siebie. Znaczy, nie chcę wiedzieć do przodu, co jedzie. Albo EN57 1331, albo 2006. Tygrys, no zobaczymy. Może jeden, ten 1.2, no zobaczymy. Także mówię, są rozporządzenia, których trzeba, przepisy, których trzeba, ale my no jednak reklamujemy to pod wieloma względami. Jesteśmy pasażerami, mamy też siłę przebicia. Bez nas kolej i wiele rzeczy, które robimy, też może nie przetrwać. Także no, zobaczymy za chwilę na EN57. Szkoda tych letnich składów Podhalanina, Oscypka
Pociąg Regio na stację Bielsko-Biała Główna do stacji Kraków Płaszów przez stację Wadowice, Kalwaria, Skawina, Kraków Podgórek jedzie na tor pierwszy.
i Halnego. Róbmy coś, żeby to jechało do Krakowa Głównego, bo naprawdę są tam remonty, ale
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Informujemy, że na odcinku Kalwaria Kraków Płaszów przewóz podróżnych realizowany z autobusową komunikacją zastępczą.
no i super mamy. Mamy też trzyszkłowy kubelek. 1181. To dobrze myślałem, że ten pojedzie. 1, 2 tam. No na TLK raczej dzisiaj Pendolino, parę elfów. Pięknie. Polo Regio tu robi naprawdę różnicę. Cena jest naprawdę tak tanio, że nie stój w korkach, jedź koleją. Także mówię, nie wiem, czy wolno z eszelonem, prawdopodobnie nie wolno, bo to No, ostatnio Złotego Elfa żeśmy chwycili. No i fajnie, bo w Kolejach Śląskich jeszcze jedzie kibelek N57194 z dwoma szkłami, także też jest fajnie, miałem możliwość parę razy nim jeździć. O, no już jedziemy. No to sąsiedni skład. Ładnie. No też. Także fajnie mamy sobie tutaj zrobione. Książka zrecenzowana i polecam, bo chłopaków słucham i oglądam i podziwiam za to, co robią. Wejść tam, gdzie jest naprawdę ciężko, można było trafić, no to zawsze wszędzie koleją, pamiętajcie. Tak samo na przykład widzicie, nikt nikomu nic nie zmusza. Dlatego też były dla mnie, że ja kogoś tam nie oglądam i tak dalej, i tak dalej. Mamy wolną wolę, także jeżeli chcemy, mamy czas, człowiek, jeżeli ma się zajmować dziećmi, czy ma zajmować się, nie ma coś za coś, uważam. Człowiek dobry to jakoś wykreuje. A jeżeli ktoś zarzuca, to jest niemiłe nawet. A to jest właśnie dziwne, to co mówiłem, że ktoś ogląda, to ogląda. To już bym powiedział, nie mam czasu czy coś i tak dalej, i tak dalej. A zarzucę kogoś, naprawdę spam działa dziwnie. Ja uważam, że to jest nieogarnięcia, bo w danej sekundzie ogląda za dużo ludzi na dany projekt i po prostu to gdzieś spamuje, nie wiem. Często jest tak, że na przykład człowiek nie ma czasu za granicę kanału, człowiek śmignie, da łapkę w górę i z dobrej woli. I muszę powiedzieć prawdę, także, prawda? Ale niektóre, które oglądam, naprawdę dziwią się później, że mnie nie było. Nie wiem, jak to działa. Może ktoś coś zrobił, są różni hakerzy, różnie to może działać. Dobra, kończąc, bo też prawdopodobnie sobie też rodziców jeszcze przyzwą.
Ja pitole. Teraz mam troszeczkę podróży z wyjazdów ponagrywanych filmów, ale no niestety teraz jestem zmuszony to Bielsko jedynie nagrywać. Chciałem inne stacje i wam mówiłem, że na ostatnim filmie zresztą, że też była Sucha Beskidzka, też był Kalwaria, też był Bielsko, była historia stacji w Andrychowie, dużo różnych projektów, dużo też będzie się działo, także zapraszam. No co, jedźcie tam, jedźcie tam, jedźcie tam, jedźcie, Mateusz z kanału na trzymajcie. I jeszcze jedno, a to co wam mówiłem, bo wtedy N57 jechał drugi w relacji przeciwnej. W Polsce jest tego typu problem, że prawo nachodzi na prawo. Dlatego to jest to, że ktoś tam jak pracuje, pokazujemy na przykład pracę na przykład na dworcu, tam jak jest zrobione, nikt mu pokazuje pracę robione w Rzeszowie na przykład. On jest takim człowiekiem, że na pewno ma tam względy, zresztą jest historykiem, jest też gdzieś w jakimś zasięgu, także też być może można nagrywać, tak? Tylko jest jedna sprawa, że jednak jest to wykonywanie pracy. Ktoś sobie ze stopy, nie wiem, nie umiem tego powiedzieć jak powiedzmy tam prawnik, ale no jest też sytuacja tego typu, że to jest praca wykonywana i też może być to, że człowiek w pracy może się czuć niekomfortowo, może źle wykonywać pracę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego tutaj prawo właśnie tak jakby nachodzi na prawo, czyli wolno, ale nie wolno, ale wolno i nie wolno. I takie właśnie, tak jest w Polsce niestety, że właśnie prawo z innego artykułu po prostu działa tak jakby na niekorzyść, także to też trzeba zważyć. Ja mówię, jeżeli ktoś nie chce, kiedyś miałem czelność być w fajnym składzie i chciałem syknąć zdjęcie i wszedł akurat maszynista i powiedział, co pan tutaj, proszę to. Ja mówię, że dla siebie chciałem po prostu zdjęcie i ten. On mówi, że dla siebie to, ale żebym nie publikował. Nie opublikowałem, nie tak po prostu szanuję, a być może kiedyś pozwoli mi nagrać. Wiecie jak jest, no trzeba żyć dobrze z ludźmi i to powtarzam. Dlaczego? Jeżeli ktoś mówi nie, to nie, to nie, wyłącz, no i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego to mówię? Wszyscy patrzą z perspektywy Co teraz? Dobra, co jutro? Ale też nie myślą o zachowaniu historii. Ile mamy? Mamy dwa filmy Lux Torpedo. Tylko dwa filmy. Ludzie, taki skład. 160 na godzinę chyba ostatnio, nie pamiętam, nie chcę mówić. Matejko? Nie pamiętam, jakiś skład 162 miał chyba. Także rekord chyba pobiliśmy, ale przez wiele lat 160 nie można było pobić. Jaki to jest okres, jaki skład był? Przecież to się w pale nie mieści, że składy dzisiejsze takie jak Pendolino, Dart, Flirt nie mogą się tak napędzić. Także to infrastruktura być może, ale także mówię, że to po prostu jest szok, ile mamy zdjęć aut, Syrenek, Warszaw, Moskwiczów, coraz mniej. Jedynie jak pasjonaci ratują te składy. Coraz mniej będzie jeździło EN 57, na pewno, bo to przecież nie będzie wiecznie. Co to jest? Nagranie historii, dokumentu, duszy, czegoś więcej. Kto to robi? Pracownicy jak najbardziej. Też i za to ich bardzo szanujemy. Ale kto to robi? Pasjonaci. Oddają swój czas, duszę, przepraszam, pieniądze też, bo to też jest pieniądz. Nagrać, jechać na drugi koniec Polski, żeby tylko pociąg retro nagrać. Bo ktoś by powiedział, trzeba mieć zdechle. I mi się marzy przejechanie pipą, który by ciągnął parowóz na przykład, albo stonka na przykład. SM42. Albo chociażby raz się przejechać Gagarinem, ale to jest raczej chyba na wschodzie niż chociażby EN62. Zobaczymy to, co zobaczymy. Na pewno już mi pewnie bateria siądzie, więc pewnie za dużo nie zobaczymy, ale chciałem wam za wszystko podziękować, za wszystko przeprosić. No, pamiętajcie, zawsze koleją, tu nie ma korków, bezpiecznie, tanio. Przestrzeń osobista, wszyscy mi mówią, że EN57, co to jest taki skład, taki dno, że tak powiem, czy 100 lat produkowali, to naprawdę dajcie spokój, to musi coś znaczyć. Po drugie, przestrzeń osobista, wiadomo, magister inżynier Kulek, którego bardzo podziwiam za pracę i to jest dla mnie autorytet. Oczywiście największy jest w górze, ale chodzi mi o taki ludzki autorytet. Mówi, że to jest dla bezpieczeństwa i te nowe składy są tak jak w samolocie, ale jednak w EN57 mamy swoją przestrzeń osobistą, to jest jak w barze, taka loża. Ja je bardzo te składy lubię i chciałbym, żeby jak najdłużej jeździły. Jedyną wadą są wysokie progi, bo one były jakby Przystosowany do kolei miejskiej. To miał być do wysokich peronów. Także te progi gdzieś z tobołami wejść jest ciężko, no i może kogoś to drażnić, że skrzypią, ale poza tym naprawdę to jest piękny skład, kawał historii, nawet na tej linii 117 i ogólnie w Polsce, także cud techniki, ja bym powiedział, a ludzie mówią tylko włożyć do niego komputer, włożyć do niego parę różnych rzeczy i uważam, że troszeczkę retuszu, no niby są te turbokible i tak dalej, ale dużo tych modeli było, baetki przecież, komułki, bardzo dużo jest tych modeli różnych. Dobra, zawsze i wszędzie koleją, pamiętajcie, zawsze do przodu.
Na razie Rosjanka przygodowa. Jedziemy dalej, jedziemy dalej.